Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Futbolfejs on Tour. Dariusz Tuzimek.
Piotr Wierzbicki.
Dzisiaj jesteśmy w trasie z grupą Lady Pank. Konkretnie jest z nami Janusz Panasewicz. Witamy, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Ekspert piłkarski, bo nie waham się tak powiedzieć, bo przeczytałem mnóstwo wywiadów. Widzę, że duża znajomość rzeczy. Zaczynamy od reprezentacji. Czy Janusza Panasewicza kręci reprezentacja Polski Adama Nawałki?
Nie, no pewnie, że tak, pewnie jak każdego. No fajnie, że wygrywamy. Kręci, ale oczywiście dostrzegam, widzę jakieś tam mankamenty, które występują, to bardzo widać i wiadomo, ale jest atmosfera, to też widać. To jest bardzo ważne, że ci piłkarze rzeczywiście walczą. Kilku jest no, na takim światowym poziomie zawodników, więc no, fajnie, fajnie. Obserwuję i życzę sukcesu w tej drużynie, bo po tylu latach przydałoby się coś tam, przynajmniej z jakiejś grupy wyjść, nie? Bo po wszystkich tam ostatnich latach, gdzie nawet byliśmy i na Mistrzostwach Europy, czy na Mistrzostwach Świata, to było słabo, a tutaj się zanosi, chociaż zobaczymy.
Terminami muzycznymi też można określić grę w piłkę nożną. Jurgen Klopp mówił na przykład, gdy był trenerem Borussii Dortmund, że jego drużyna gra heavy metal. Czy jest pan w stanie opisać terminami muzycznymi właśnie, jak gra reprezentacja Polski?
Reprezentacja Polski? No heavy metal nie gra, heavy metal to raczej gra też, ja myślę, że heavy metal grają Irlandczycy, którzy będą z nami grali w eliminacjach, Irlandia Północna. Ja myślę, że my gramy, ja myślę, że jednak gramy taki solidny pop. O, tak bym nazwał, <laughs> solidny pop.
Czyli wpada w ucho i w oko.
Wpada w ucho i strzelamy dość dużo bramek, w związku z tym to jest efekt, tak, że także popowo.
A cierpnie trochę skóra przy śnie o Warszawie Niemena?
Nie, no pewnie, że tak. No to jest taka kompozycja, że w ogóle, no to mnie zawsze, ja to umiem zrozumieć, dlatego że Sen o Warszawie i Czesław Niemen, który tu całe życie mieszkał w Warszawie, no i stąd <laughs> autor tekstu jest z Warszawy, Marek Gaszyński, ile się nie mylę, no i Czesław Niemen kompozycja. To wszystko się zgadza, natomiast zawsze się zastanawiałem, mówię, że cierpnie, a zawsze się zastanawiałem, co miała na myśli Korona Kielce, śpiewając Marka Grechuty, zdaje się, Dni, których jeszcze nie znamy, tak? Bo ten Grechuta to bardziej, nie, chyba że coś mi uciekło bo z biografii, bo jakoś go z Kielcami trudno mi skojarzyć. No. Ale piosenka jak piosenka, w każdym razie no, Sen o Warszawie jest szczególny oczywiście.
A jaka teraz jest fascynacja, którą drużyną Janusza Panasewicza? Bo Czytałem w niektórych wywiadach, że to była Jagiellonia, a teraz bliżej sercu trochę Legia już, czy...
A czy nie, ja nigdy nie miałem jakoś takiej jakiejś wybranej drużyny, że tylko ta i oczywiście Jagiellonią się interesowałem, bo z racji z tego, że stąd pochodzę, z Mazur, w związku z tym jakby do Białegostoku było najbliżej. I poza tym do średniej szkoły, tam poszedłem do liceum i tam mi było najbliżej i już tam grała Jagiellonia. Jeszcze nie ta, która wchodziła, ona była wtedy w drugiej lidze, ale już byłem wtedy, kiedy tam już się pojawiali tam Jacek Bajer, jego tam kuzyn Bajer też był drugi, który później grał w Legii, Darek Bajer, tak, Michalewicz oczywiście, cała ta ekipa, pamiętam, czyli jakby wychowankowie pana Karalusa, ale to jeszcze też nie był Frankowski, to jeszcze nie była ta ekipa późniejszych wychowanków Jagiellonii i oni zawsze grali ładną piłkę, oni grali taką piłę, że tam zawsze się zwracało, tak jak w Krakowska była szkoła grania takiego starego, to Białystok zawsze grał ładną piłkę.
Dariusz.
Ja pamiętam, że tam trzeba było mieć kiwkę, trzeba było mieć technikę, wtedy się było z Jagiellonią. I cieszę się, że no, różnie z nimi jest, wiadomo, bo no, jest taka, jaka jest polityka klubów w tej chwili piłkarskich i drużyna, która prawdopodobnie sprzedaje, to jest ewenement dla mnie, bo sprzedaje sześciu podstawowych, z pierwszej jedenastki sprzedaje sześciu i walczy i oczywiście było wiadomo, trener Probierz powiedział, że to się pewnie za jakiś czas musi zemścić, bo to nie ma tak, że wszystko przemeblujesz i będziesz młodzikami grał, ale ja myślę, że oni tam może będą w tej drugiej grupie, może nie wejdą do pierwszej grupy, ale pewnie się utrzymają, bo fajnie grają w dalszym ciągu i to jest taka drużyna, której zawsze będę gdzieś kibicował, bo z młodzieńczych lat. Natomiast wiadomo, że od 30 lat mieszkam w Legii, w Warszawie, więc i blisko stadionu mieszkałem, w tej chwili troszkę dalej mam, ale mieszkałem w samym centrum, więc te hordy kibiców, które szły, to przechodziły mi koło chałupy, więc odruchowo od rana i tego, no, i słyszałem ich, więc też zacząłem chodzić. Miałem też znajomych wśród piłkarzy, którzy mieszkali w pobliżu, zawodników też nie tej Legii, która teraz gra, ale tej jeszcze Legii z Leszkiem Piszem na przykład, więc no to tak się jakoś tam zazębiało. Więc to są takie drużyny, które lubię, ale generalnie to jak fajnie gra Poznań, to też im kibicuję. Polska drużyna, czemu nie? No, fajnie grają, jest na co popatrzeć, to jest w porządku.
O dyrygentach tych dwóch drużyn, które pan wspomniał, Jagiellonia, Legia. Ma pan jakieś wyrobione zdanie? Stanisław Czerczesow i Michał Probierz?
No, o Michale Probierzu bardziej wyrobione Czerczesowa to ja nie znam, ja nie wiem, jak on się znalazł w Warszawie. Oczywiście wiem, że trenował Spartaka Moskwa, coś takiego, gdzieś tam był, ale nie mam pojęcia, jak on z nimi rozmawia, z tymi piłkarzami, jakie jest porozumienie między takim trenerem Czerczesowem, z jego takim wyglądem i z jego sposobem latami i na przykład piłkarzem rozgrywającym Legii, ojej, jak się, Dominikiem Furmanem na przykład, bo to dla mnie zupełnie inne pokolenia, jakby też i na co dzień myślące o piłce, ale też o życiu takim, które się dzieje. Więc jakie jest porozumienie, tego nie wiem. Natomiast no troszkę tak, no, dla tych piłkarzy trochę inaczej, a to wygląda, zwłaszcza właśnie jak mówię, dla Dla młodych piłkarzy.
Taki styl retro trochę.
Natomiast no, trener Probierz to wiadomo, on w tym Białymstoku tam pewnie będzie dłużej, bo mają do niego zaufanie. On zawsze ma dobre wyniki i to jest taki facet, który mi się podoba. Myślę, że obok w tej chwili, tak mi się wydaje, że obok chyba Jacka Zielińskiego prowadzącego Krakowie, to jest chyba z tego takiego nowszego, no bo trudno nazwać ich młodym bardzo pokoleniem, ale to są jednak jeszcze dość młodzi trenerzy, jeden i drugi, więc to są według mnie z takim największym talentem, potencjałem, że coś dotykają i za każdym, nigdy niczego nie spieprzyli tak naprawdę.
Krakowie.
Nie pamiętam, żeby coś się stało dziwnego.